Rozpakujmy razem przesyłkę od marki Naaily, czyli nowa współpraca i nowy kod rabatowy dla Was. Kod lakierowniczka dziesięć daje Wam dziesięć procent rabatu na cały asortyment na stronie Naaily. A teraz zobaczcie, od czego rozpoczniemy testy. Gel Express, czyli tipsy w kształcie migdał do przedłużania techniką tipsów elastycznych. Zobaczcie, że to są takie fajne, małe, zgrabne migdałki. Następnie mamy ekspozytor na tipsy w takim pięknym, drewnianym wykończeniu. Oni ogólnie ten motyw mają bardzo często powielony. Tutaj mamy magnesiki w takim ala drewnianym długopisie i do nich oczywiście kociaki, czyli trzy kolory z najnowszej kolekcji. Spójrzcie tylko na tego miedzianego kociaka. Następnie pyłki, a właściwie różne efekty, cztery różne wersje. Mamy tutaj pyłek, kawałki muszli i to, co mnie najbardziej ciekawi, czyli suszone płatki kwiatów. Do tego mamy ekspozytor na dwadzieścia pięć słoiczków, który pięknie prezentuje zawartość. Będę sobie powoli wymieniać właśnie na zapełnione różnymi efektami. Cleaner, czyli odtłuszczacz, tutaj preparaty przygotowujące, dehydrator do odwodnienia płytki paznokcia, wcierkę, czyli bazę podkładową, połysk Top No Wipe, X-Glam, czyli bazę mocującą do właśnie tych tipsów Gel Express. Wygląda cała zawartość, a nowa współpraca niesie za sobą dla Was kod rabatowy lakierowniczka dziesięć, który da Wam dziesięć procent rabatu na cały asortyment marki Naaily. Daj znać, co najbardziej Ciebie zaciekawiło i od czego rozpoczynamy testy.